Siemaneczko mordeczki, z tej strony ja, Monster, i zapraszam was do oglądania. Dzisiaj wam pokażę, jak mieć skina w T Launcherze, tak, czyli inaczej w Minecrafcie. Także dajcie lajka i suba i bez przedłużania zaczynamy. Słuchajcie, żeby mieć skina, wchodzicie na w w w kropka tlauncher kropka com, link macie w opisie. Gdy wam się to ładuje, mam nadzieję, ja robię pauzę, bo i jak mi się to ładuje, to się do was odezwę. Znaczy, znaczy sorry, t team launcher kropka org. Słuchajcie, zaraz się do was odezwę. Dobra, gdy znajdujecie się na stronie Team Launcher, klikamy Sign Up, czyli inaczej zarejestruj się. Ja klikacie to i wam się ładuje. Mi się przez nagrywarkę bardzo długo ładuje. Ja, ja za to robię te pauzy. Przyspieszenia chyba nie będę robił, bo wtedy by tak głos jakoś dziwacznie latał. O. A nie, pokazałem swój e-mail. No. Nie, zapomniałem. Ja miałem tu swój e-mail zapisany. Następnie, słuchajcie, w Mozilla wam się nie założy konto, bo wtedy coś wam najpierw musisz wykonać jakieś tam coś tam. Zadziała wam to w Operze albo w Google Chrome. Tak, ja już mam konto, także ja kliknę login, ale ja mam zapisane hasło, że go nie pokażę. Widzę się na swoim koncie. Także oki, dobra, jestem już na swoim koncie, jak widać, jest moje konto, jest mój skin. Jak wy będziecie mieli takiego podstawowego skina. Tak, podstawowego skina wy będziecie mieli. <clears throat> Będziecie mieli podstawowego skina, no jak każdy, nie. Później nie klikacie Upload skin, tylko katalog. Klikacie katalog, otwiera wam się, właśnie teraz robi wam się taki ekran i robiąc tak, w górę, w dół, w górę, dół, w górę, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, powinno wam się otworzyć.
Możecie teraz zrobić zasadę teraz katalog. Spróbujemy, czekaj. Dobra, słuchajcie, po wyłączeniu nagrywarki włączyło mi się. Także wygląda katalog tak wygląda. H D, jak ktoś chce mieć H D skina, to po prostu można, trzeba to kupić. Trzeba to kupić. A ja nie mam pieniędzy na swoim koncie. No i tak. Później nie wiem. Dobra, wybraliście skina i klikacie to. I to wszystko. I po prostu klikacie yy, na boku. I to wszystko. No i to wszystko. Zamykajcie wtedy przeglądarkę. Nie? I odpalacie Team Launchera. Także ja odpalam. Dobra, Team Launcher mi się odpalił. Następnie wy będziecie po prostu mieli takie coś. Takie coś. Zaznaczacie zakładkę konta. I wtedy wam się wyskoczy takie okienko. Podaj login i hasło. Podaj login i hasło. I wtedy logujecie się ponownie tu. I później klikacie rozpocznij grę. I to wszystko. I to na tyle. No i po prostu później klikacie swój save i klikacie F pięć i sprawdzacie. No i proszę bardzo. I jeśli wam pomogłem, to zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, bo już jest was osiem, a dopiero było was siedem. Także miłej, miłej gry z, z nowym skinem życzę i trzymajcie się. Cześć!